Energii i, i nerwów pobiera. No ale tak naprawdę można powiedzieć, że straciłeś jeszcze jednego. No nie wiem, czy Kasjusz był przyjacielem, no ale Michała Rogozińskiego nazywałeś wręcz przyjacielem. I też...
Przyjaciela nie, bo przyjaciel to jest dla mnie bardzo poważne słowo. Jak masz jednego przyjaciela, to jesteś bardzo bogatym człowiekiem.
Okej. Mhm.
Także mhm. przyjacielem nigdy go nie nazywałem.
Ale był dobrym kolegą.
Był dobrym kolegą, tak, był dobrym kolegą, który mnie bardzo zawiódł i tyle. Już moim kolegą nie będzie. Nie będę się na nim jakoś turbo mścił, nawet już powiedziałem, że to, że kazałem go zwolnić, że to było zbyt pochopne z mojej strony, także finalnie Michał mógł tu wrócić, mógł tu pracować. No nie, no to trzeba jego pytać, bo nie odbierał telefonu, zaproszenie dostał, także to była jego, jego decyzja i tyle.
Dlaczego go tu nie ma? Dlaczego nie było go na konferencji?
Dla mnie jako człowiek jest skończony, no i tyle.
Ale co, odbierasz to, w sensie w jaki sposób ty to widzisz? Czy ty odbierasz to w taki sposób, że po prostu w tym momencie on jakby co, korzysta z tego takiego kapitału medialnego, że on sobie może tutaj nie być, ale jakby przez to, że on tu nie jest, a, a ty tutaj jesteś i walczysz, to to...
Nie, ja, ja myślę, że mu jest głupio mi w oczy spojrzeć, i bo on dobrze wie, że źle zrobił, bo już pomijając, czy to było prawda, czy to była prawda, czy nie. Po pierwsze, nie była prawda. Po drugie, nawet jeśli w tym by było ziarenko prawdy, nawet, ale mówię z góry, że nie, żeby potem nie było, to takie rzeczy nie są na, na forum publicznym do wyjaśniania i tyle.
Yy...
Ale jest, ale jest pocieszna morda ogólnie, nie? Jest prowadzący też pocieszna morda, co...
W sensie Michał. Tak, tak.
No, jest tak, wiesz, pogada też się pośmieje, jest prowadzący, nie?
Nie no, ja, ja go jako fachowca go zawsze szanowałem.
Wie, zna robotę, wie, zna się na robocie, robi tam też.
Widziałem w nim, w nim potencjał, no i tyle, ale jako człowiek mnie zawiódł. No ale ja też nie, nie będę taki, nie będę ludzi wyrzucał z roboty, bo ktoś mnie wkurwił osobiście, także tamtą swoją decyzję cofnąłem, wyjaśniłem to z moimi wspólnikami, on miał zielone światło, żeby tu wrócić, to, a czemu nie wrócił, to trzeba, trzeba pytać jego, nie?
Zadam ci bardzo ciężkie pytanie, jeżeli nie chcesz, nie odpowiadaj.